Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny modowy odcinek. Dzisiaj pogadamy sobie o bluzkach. Mam nadzieję, że coś sobie podpatrzycie, czymś się zainspirujecie, dajcie znać, jakie są Wasze ulubione sklepy, czy Wy też lubicie bluzki, jakie kolory, jakie wzory. Serdecznie zachęcam Was, żeby też wejść na Instagram, bo tam pokazuję Wam rolki modowe, jakieś rzeczy na bieżąco, przeglądy i cały update, który się dzieje, także zostawiam Wam tutaj adres. Zapraszam Was też również do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Mam nadzieję, że skorzystacie z tych dzisiejszych propozycji również. Jeżeli macie do mnie jakieś prośby, jeżeli chodzi o mierzymy, jakieś sklepy, żeby sprawdzić, to też zostawcie w komentarzach, będę bardzo wdzięczna, bo nagrywam dla Was i chciałabym, żeby te filmy Wam w czymś pomagały i się Wam podobały. Przechodząc do dzisiejszej bohaterki, czyli do bluzki, to jest jedna z moich ulubionych elementów garderoby. Oczywiście na pewno usłyszycie to nie raz w modowych odcinkach, bo ja uwielbiam dżinsy, uwielbiam trampki, sukienki, bluzki, nie tylko, ale dzisiaj chciałabym się na tych bluzkach skupić, ponieważ moim zdaniem jest to bardzo łatwy element garderoby, szczególnie jeżeli chodzi o moją szafę, bo bardzo szybko można uzyskać taki look. I na przykładzie dzisiejszej stylizacji, czyli jeansów, chciałabym Wam pokazać i trampek, bo mam dzisiaj też trampki, to są takie zwykłe wansy. Wybierając takie bluzki, kieruję się przede wszystkim zasadą odpowiedniego koloru i od jakiegoś już czasu, dłuższego w sumie czasu, im jestem starsza, tym bardziej na to zwracam uwagę, to jest kolor, odpowiedni kolor dobrany do naszej skóry i odpowiedni fason, a także wzór. Ten wzór ciekawy, jest najfajniejszy, ponieważ on robi cały nasz look. No bo wiadomo, że taką bluzkę można wystylizować z eleganckimi spodniami, oczywiście z jakąś ołówkową spódnicą, szpilkami i tak dalej, ale dzisiaj chciałabym Wam pokazać na zasadzie właśnie tego połączenia jeansu i trampek, jak łatwo mi to na przykład przychodzi, jak ja dobrałam sobie te bluzki w swojej garderobie, żeby zarzucić tylko tą bluzkę i ona robi cały look. Dla mnie to jest akurat dość istotne, bo nie zawsze mam, a zazwyczaj nigdy nie mam rano czasu na to, żeby się stroić. Oczywiście czasami lubię sobie posiedzieć trochę w swojej garderobie i się poprzebierać, ale to są wyjątki, bo nie mam na to czasu, więc wybieram takie ubrania, które ułatwiają mi życie. Po prostu. Oczywiście ja Wam pokażę takie propozycje bluzek, które mam w szafie. To wcale nie znaczy, że musicie sobie takie kupić, a zazwyczaj tych bluzek już nie ma, bo ja staram się wyszukiwać takie, no na przykład z jakichś kolekcji, które nie wracają, które są limitowane. Wyszukuję je w różnych miejscach i też uważam, że na tym polega ta oryginalność. To nie muszą być wcale nowe bluzki, to mogą być bluzki vintage, jakieś bluzki z drugiej ręki, po babci, po mamie.
Wiesz, to wszystko zależy od Waszego stylu. Myślę, że to jest ważne, żeby znaleźć sobie ten styl. Bluzka uważam, że jest fajna też, bo potrafi nam, oprócz tego, że wystylizować bardzo fajnie, nie wiem, zwykłe dżinsy, to ukryć pewne mankamenty, więc to też jest ważne, żeby dobrać sobie ten krój. No i kolor, który podbija nam oczy, włosy i tak dalej. Dzisiejsza bluzka na przykład, którą mam na sobie, jest z Isabel Marant, ale tej bluzki już niestety nie ma. Ja wiem, że się pytałyście o nią po filmie z Zary i często kupuję takie rzeczy, które są z limitowanych edycji albo z jakichś takich butików, które mają krótsze kolekcje, mniejsze, taka moda bardziej zrównoważona. Oczywiście też mam z sieciówek i też Wam pokażę, ale raczej lubię mieć takie rzeczy, których no, nie można dostać, że tak powiem. Dzisiejsza bluzka to jest właśnie, tak jak Wam powiedziałam, z Isabel Marant i na przykład dobierając jakąś bluzkę, to też się kieruję tym, czy będę miała dużo biżuterii, czy nie, bo ja mam często tak z tą biżuterią, że jak się przyczepię do czegoś, to o tym chodzę i na przykład jest to dla mnie sentymentalne, albo nie mam zwyczajnie na to czasu, więc zostaję już przy tej biżuterii, którą mam i zmieniam tylko bluzkę, jakiś kolor, wzór. No ale na przykład tak jak dzisiaj, mam tutaj już jakieś bransoletki, jakiś pierścionek, kolczyki większe i w ogóle tutaj się dużo dzieje i uważam, że na przykład do tego pasek to już jest trochę za dużo. Dlatego to wszystko zależy też od doboru dodatków. Jest taka bluzka, którą na pewno znacie i ją uwielbiam. To jest chyba moja ulubiona bluzka i mam nadzieję, że ona mi się nigdy nie zniszczy. Prałam ją już 150 tysięcy razy i dość sporo bluzek mam z 303 Avenue. Bardzo lubię tą markę, polską markę. I oni właśnie mają takie edycje limitowane. Czasami nawet bardzo mało rzeczy wychodzi z danej, nie wiem, jakaś kurtka i nie można później tego dostać i oni już tego nie produkują. Mają nowe wzory, więc lubię, bardzo lubię. Są też takie wyprzedaże, czy sample sale i można wtedy dorwać jakieś starsze modele i ja też lubię sobie chodzić na takie eskapady z przyjaciółką na przykład i coś tam sobie wybierać. Ta bluzka jest bardzo fajna, dlatego że ona jest idealna do jeansów, do eleganckich stylizacji oczywiście, do shortów nawet ją noszę, do trampek, do obcasów i ona ma piękny materiał, jest doskonale uszyta i no, wzór i krój, więc ona ukrywa bardzo dużo. No i właśnie przez to, że ma taki fajny, ciekawy wzór, do jeansów wystarczy. Kolejna bluzka z 303 Avenue, bo ja naprawdę bardzo lubię tą markę. To jest taka bluzka w bardzo ciekawym kolorze, gładka, ale tutaj cały look robi kolor. No i ta bluzka też fajnie pasuje do mojego odcienia skóry, więc ja się w niej dobrze czuję. Ukrywa wszelkie niedoskonałości na przykład, ale też Jest taka, że właśnie z tym swoim kolorem do jeansów świetnie pasuje i już jakby nie trzeba w ogóle myśleć. No to już jak jesteśmy przy tym 303 Avenue, to Wam jeszcze pokażę. Tutaj przygotowałam taką bluzkę lilową do jeansów, ale też bardzo fajna bluzka na lato. Też trzeba uważać, bo w tym kolorze nie każdemu jest dobrze. Do niej akurat może bym dobrała jakiś pasek, ale fajnie ona się sprawdza do takiej zwiewnej spódniczki albo do shortów. I tutaj mam jeszcze jedną z 303 Avenue bluzkę w jednym kolorze, ale ma taki wzorek. Tutaj widzicie. Często ją noszę do czarnych spodni, do kozaków, do tego jakieś kolczyki koła i mamy cały look. I tutaj też są ściągacze na rękawach. W sumie tak sobie myślę, że większość moich bluzek ma te ściągacze na rękawach. Tutaj mam jeszcze taką bluzkę, o którą też się często pytałyście. To jest bluzka, którą kupiłam z firmy Aksara. Ja ją kupiłam w TK Maxie za jakieś 40 zł chyba. Bardzo ją lubię i ja ją noszę często właśnie wciągniętą. Najczęściej ją noszę wciągniętą. Ona jest też taka flowy bardziej tutaj i można ją do jeansów takich krótkich wystylizować bardzo spoko. Więc jeżeli mam shorty, to raczej ją wypuszczam. Jeżeli mam jeansy, to ją puszczam. I właśnie znowu kolor, to jest dość istotne. Ja na przykład bym tak Wam poradziła, żeby zwracać uwagę na ten kolor, bo odpowiedni kolor do naszego odcienia skóry robi w zasadzie całą robotę. Tutaj mam jeszcze taką bluzkę, którą też lubię. Nie wiem, czy no może nie widzieliście w niej. I to jest bluzeczka z Tommy'ego Hilfigera. To jest taka moja pamiątka, to jest taki mój magnes z podróży, bo ja często sobie przywożę takie magnesiki w postaci jakichś ubrań, jakichś, nie wiem, dodatków, butów, torebek. I tą bluzkę kupiłam we Włoszech, jak byłam w outlecie, więc w ogóle chyba zapłaciłam za nią 20 euro. Super i ona też fajnie pasuje do czarnych spodni. Po prostu czarne spodnie i mamy już look. I ta bluzka. Ona jest taką delikatną dubaskinką, ale do jeansów też świetnie pasuje. Chociaż ja najczęściej, szczerze mówiąc, ją noszę do czarnych spodni albo do takich węższych jeansów z jakimś takim trampkiem albo za kostkę, albo do szpilek. Ale bardzo rzadko noszę szpilki, to wiecie. Tutaj mam taką bluzkę z Zary. Zwykła czarna bluzka, ale jednak ma takie rozkloszowane rękawy. Też kupiłam ją na jakiejś promocji 39 zł chyba. I ona też robi look bardzo fajnie. Co prawda te rękawy trochę mi przeszkadzają, bo czasami mi wchodzą w jedzenie, więc muszę uważać wtedy. Ale ona jest taka bardzo prosta, a jednak nie do końca. Czyli coś, co lubię w takich bluzeczkach. Ta bluzka ma bardzo fajny materiał i ona przez to, że jest zwykła, tutaj ma taką koroneczkę delikatną, jest zwykła, ale ma taki grubszy materiał, fajnie pasuje właśnie do jeansów też. Ta bluzka, kolczyki, jeansy i już jest idealnie. Tutaj mam taką bluzeczkę z Zary.
Też bardzo fajna i ona ma bardzo, bardzo wiele lat i wydaje mi się, że tą bluzkę kupiłam w Hiszpanii, przywiozłam sobie ją jako mój magnes, tak mi się wydaje. Ona ma tutaj kokardkę, też kupiłam ją ze względu na kolor, bo to jest właśnie taki zimny mój kolor, zielony. Koszule to jest w ogóle zupełnie inna sprawa, więc może na koszulach nie będę się skupiała. Jeżeli chcecie filmik o koszulach, to oczywiście Wam mogę nagrać. Tutaj mam jeszcze takie 3, 4 może nawet bluzki. Takie właśnie taki top zwykły, który można pod marynarkę założyć i to jest, dla mnie przynajmniej to jest różnica, taki czarny top obcisły, a jednak taki flowy ja wolę i wydaje mi się, że on robi lepszy look. Tutaj z takim dekoltem i też trochę inny może model tej bluzki, ale ona też fajnie wygląda na przykład w lato. Dżinsy i taka bluzeczka to już jest coś innego. No i taki zwykły biały top. Ale jeszcze, żeby tutaj nie być gołosłownym, to chciałam Wam pokazać takie trzy bluzeczki, które mam z sieciówek i które bardzo lubię. I w sumie znowu rzadko je noszę. No i powinnam to zmienić, zmienię to. Z Zary. To jest bluzka, która ma bardzo, bardzo wiele lat. Już nawet nie wiem ile lat, ale lubię takie materiały, bo one są bardzo trwałe i też nie trzeba ich prasować, dodają takiej lekkości, takiej eleganckiej kobiecości. Często ją noszę do shortów. I to jest taka bluzka, którą na przykład lubię nosić, jak jestem bardziej opalona. Ona fajnie pasuje. Tutaj mam taką bluzeczkę, którą bardzo często noszę na plażę, właśnie shorty, jakieś korale, jakieś tam rzemyki, nie wiem, coś takiego. Ona jest półprzezroczysta. Można pod nią założyć jakiś top, ale przez to, że ona ma wzór, to tak nie razi ta przezroczystość, mam wrażenie, i też ją lubię, też lubię te kolory. I tutaj mam taką, w której chodzę najrzadziej. To jest też bluzka z Zary, ale tak mi się wydaje, że teraz są w Mango takie bluzki. Ona jest taka <laughs> słowiańska trochę, więc tutaj trzeba odpowiednio ją moim zdaniem wystylizować, żeby ona nie wyglądała tak słowiańsko, więc nie można też przesadzić z dodatkami, odpowiedni stan spodni na przykład i tak dalej. I to jest też fajne w tych bluzkach, że nie trzeba ich prasować. Ja to uwielbiam, staram się dobierać takie rzeczy. Także to wszystko zależy od tego, jaki lubicie styl, no bo osoby niektóre lubią bardziej obcisłe, niektóre bardziej takie flowy. Ja wybieram najczęściej takie, które Zarzucam po prostu na te dżinsy i nie muszę myśleć o dodatku, o pasku, o tak i tak dalej. I wydaje mi się, że to jest taka moja tajemnica, dlaczego tak szybko na przykład czasami się stylizuję i nie myślę za dużo o tym, nie zajmuje mi to za dużo czasu, a możemy wyglądać, jakbyśmy no jednak trochę na tym stroju spędziły minut i ja to sobie akurat bardzo cenię i takie ubrania wybieram. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że Wam się do czegoś przydał. Dajcie znać, co myślicie, czy chcecie więcej takich modowych odcinków, czy podoba Wam się ten modowy luty. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki. Pa, pa, hej!